Dwa dni temu było, było ostatnie odśnieżanie po tej stronie. No, strażacy sprawdzili, że śniegu na dachu nie ma, a widocznie, nie wiemy dlaczego. Nadzór sprawdzi, co się stało. Jedna z pań ma skaleczoną głowę, e, które wynajmowała część powierzchni. E, a tak nic, nikomu się nic nie stało.
Jeżeli ja miałbym podjąć decyzję, to bym zakazał użytkowania tego obiektu. Jednak te, ten dach no, częściowo uległ zawaleniu i tu mi się wydaje, że wymaga całkowitej jak gdyby odbudowy bądź rozbiórki obiektu. Jedna pani została ranna, ma rozcięcie na głowie i, i jakiś uraz ręki, niemniej jednak nie są jakieś poważne obrażenia, gdyż w szpitalu udzielono jej pomocy i wróciła tutaj do nas.
Pracownica czy klientka?
Pracownica według mojej wiedzy. No, pozostałych osoby zostały ewakuowane, nie odniosły żadnych obrażeń.